Co by się stało, gdyby Rosja i Japonia poszły na wojnę? To fascynujący scenariusz, który będziemy rozwijać w tym filmie. W obecnej napiętej sytuacji między tymi krajami taka możliwość nie jest tak nieprawdopodobna, jak mogłoby się wydawać, o czym zaraz się przekonamy. Ale najpierw przyjrzyjmy się najnowszej historii i dlaczego relacje pogorszyły się tak bardzo, że wojna może być blisko. Japonia i Rosja są często zaliczane do czołowych światowych potęg gospodarczych i militarnych. To doprowadziło do tego, że kraje te mają historię przeplecioną wojnami i serdecznymi relacjami. Jednym z największych prekursorów pierwszej rewolucji rosyjskiej w tysiąc dziewięćset piątym roku, roku była wojna rosyjsko-japońska z tysiąc dziewięćset czwartego roku roku. Imperialna Japonia wygrała konflikt z imperialną Rosją, przyczyniając się do rosnącego niezadowolenia społecznego i podważenia autorytetu imperialnej szlachty Rosji. Upadek Imperium Rosyjskiego i powstanie Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich doprowadziły do napięć między Japonią a nowym państwem, gdyż oba rywalizowały o tereny, które kiedyś należały do Chin. Ponadto po wojnie rosyjsko-japońskiej w tysiąc dziewięćset piątym roku, roku Japonia i Rosja podzieliły kontrolę nad wyspą Sachalin, co zostało dodatkowo sformalizowane w tysiąc dziewięćset dwudziestego piątym roku roku. Mimo planów ataku Japonii na Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich podczas drugiej wojny światowej porzucono je na rzecz ataku na Stany Zjednoczone Ameryki i inne kraje zachodnie. Ponieważ nie da się zmienić historii, wiemy, że Stany Zjednoczone Ameryki ostatecznie zwyciężyło w wojnie z Japonią. Jednak Związek Radziecki zdołał zdobyć terytorium tuż przed końcem drugiej wojny światowej, zaznaczając swoją obecność przed oficjalnym zakończeniem konfliktu. W rezultacie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, roku Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich zaatakował Wyspy Kurylskie, archipelag na północny wschód od Hokkaido i na południowy zachód od Kamczatki i odzyskał Sachalin. Rosyjska okupacja i następna aneksja Wysp Kurylskich pozostaje bolesnym punktem w relacjach japońsko-rosyjskich. Japonia twierdzi, że południowe Wyspy Kurylskie wciąż do niej należą, argumentując, że rosyjska okupacja nie rozstrzygnęła ostatecznie statusu wysp. Mimo podpisania w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, roku wspólnej deklaracji formalnie kończącej stan wojny, traktat pokojowy między oboma narodami wciąż nie został zawarty. Samo wyspy są stosunkowo małe i rzadko zamieszkane. Rosyjska kontrola nad pozostałymi wyspami kurylskimi daje Rosji prawa do połowu ryb na znacznie większym obszarze wokół archipelagu niż Japonia. Rosja ma czwartą największą wyłączną strefę ekonomiczną, wyłączna strefa ekonomiczna na świecie. Prawie czterdzieści procent tej strefy znajduje się na Oceanie Spokojnym, czyniąc rosyjskie posiadłości, w tym Kuryle, kluczowymi dla potencjału rybackiego Rosji. Kraje muszą porozumieć się co do praw i kwot połowowych w swoich strefach ekonomicznych, ponieważ Japonia łowi łososie i pstrągi, które tarliska mają w rzekach Rosji, a Rosja łowi kalmary w wyłącznej strefie ekonomicznej a Japonii. Historycznie kraje te co roku osiągały porozumienia w sprawie połowów. Negocjacje dotyczące łososia i pstrąga zawieszono w latach dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z powodu inwazji Rosji na Ukrainę.
Trwający spór o Wyspy Kurylskie, które są częścią japońskiej strefy ekonomicznej, oraz potencjalne podważanie przez Rosję tej strefy powodują, że relacje między tymi krajami są nadal napięte, często na krok od konfliktu. W ostatnich latach sytuacja skomplikowała się jeszcze bardziej, gdyż Japonia ma bliskie sojusze z Stany Zjednoczone Ameryki, a Rosja zwróciła się o wsparcie do Chin, długoletniego rywala Japonii. Sprzeczne sojusze między tymi dwoma narodami oznaczają, że kraje te mają jeszcze więcej powodów do otwartej wrogości względem siebie. Sytuacja osiągnęła punkt kulminacyjny, gdy Rosja ogłosiła Japonię jednym z krajów na liście nieprzyjaznych państw w połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, roku po inwazji na Ukrainę w ramach tak zwanej specjalnej operacji wojskowej. Od tego czasu Rosja zakończyła porozumienie, które pozwalało obywatelom Japonii, którzy byli dawnymi mieszkańcami Wysp Kurylskich lub członkami rodzin przymusowo przesiedlonych z nich, odwiedzać te tereny bez wizy. Ten ruch potwierdza administracyjną władzę Rosji na wyspach i ma potencjał do dalszego pogorszenia relacji między oboma krajami. Co się stanie, jeśli Japonia i Rosja znajdą się na skraju wojny, a jedna ze stron zdecyduje się na bardziej agresywny ruch? Zobaczmy, jak porównuje się siła militarna i taktyka obu krajów i który z nich okaże się lepszy. Rosja należy do nielicznych krajów na świecie posiadających broń jądrową. Inaczej jest w przypadku Japonii. Jest to szczególnie niepokojące dla Japonii, jedynego kraju, który doświadczył zrzucenia na niego bomb atomowych, kiedy Stany Zjednoczone Ameryki zaatakowały Hiroshimę i Nagasaki pod koniec drugiej wojny światowej. Rosyjska polityka bezpieczeństwa mocno podkreśla, a nawet faworyzuje pełną odpowiedź nuklearną, gdy bezpieczeństwo kraju jest poważnie zagrożone. Władimir Putin podczas drugiego przeglądu polityki nuklearnej w dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, roku stwierdził, że Rosja mogłaby użyć broni jądrowej w przypadku krytycznego zagrożenia dla suwerenności kraju. To niejednoznaczne sformułowanie sugeruje, że Rosja może odpowiedzieć bronią jądrową, nawet jeśli agresor prowadzi konwencjonalną wojnę. Inwazja Japonii na rosyjskie posiadłości na Pacyfiku lub Dalekim Wschodzie mogłaby potencjalnie doprowadzić do niekontrolowanej wojny jądrowej. Jednak odpowiedź Rosji prawdopodobnie ograniczyłaby się do wojny konwencjonalnej. Chociaż Rosja ma duże siły wojskowe, ponieważ są one przede wszystkim przeznaczone do stworzenia odstraszania NATO na zachodzie, systemy obrony wojskowej kraju na Dalekim Wschodzie są stosunkowo mniejsze. W kontekście potencjalnego konfliktu między Japonią a Rosją lepiej porównywać względne rozmiary flot w regionie. Dla Japonii to cała flota kraju, natomiast dla Rosji tylko flota pacyficzna, będąca jedynie częścią całego rosyjskiego uzbrojenia morskiego. Pod względem liczebności japońska flota może zdecydowanie przewyższyć rosyjską flotę pacyficzną. Na przykład Rosja ma tylko około czterdzieści sześć okrętów wojennych, które są stale rozmieszczone w tym obszarze, z tych jest jeden krążownik klasy Slawa, Wariag, a nawet wtedy wydaje się, że Rosja przemieszcza okręt z Pacyfiku do Oceanu Indyjskiego. Najnowsze raporty potwierdzają, że krążownik Wariag powrócił do Władywostoku w sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, roku po siedmiomiesięcznym rozmieszczeniu, w tym postoju na Sri Lance. Jego obecne ruchy sugerują skupienie na regionalnych operacjach na Pacyfiku.
Pozostałe główne okręty we flocie Pacyfiku to cztery niszczyciele klasy Udaloj jeden, zbudowane w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Był też piąty okręt, ale uznano go za nieaktywny już w dwa tysiące piątym roku, roku, bez ostatnich raportów o ponownym rozmieszczeniu. Każdy okręt ma około trzydzieści lat, więc rosyjska marynarka wojenna regularnie wycofuje jeden niszczyciel z aktywnej służby w celu modernizacji, w tym unowocześnienia systemów elektronicznych i uzbrojenia. W rezultacie flota Pacyfiku prawdopodobnie będzie miała mniej aktywnych okrętów, co znacznie ograniczy jej zdolności operacyjne. Choć rosyjska flota Pacyfiku ma mniejszą flotę morską, rekompensuje to potencjałem do walki na długim dystansie. W tym celu flota posiada ponad dwadzieścia korwet przeciwpodwodnych i rakietowych, okręty zaprojektowane do niszczenia celów z daleka. Główna taktyka Rosji na Pacyfiku prawdopodobnie będzie defensywna, polegająca na użyciu rakiet dalekiego zasięgu na okrętach podwodnych, z których co najmniej jedenaście stale patroluje ten obszar lub korwetach, aby złagodzić naciski przeciwnika. Rozmieszczenie floty Pacyfiku przez Rosję pozornie ma zapewnić przestrzeń długoterminowemu sojusznikowi i strategicznemu partnerowi, Chinom. To oznacza, że cała flota przeszła znaczące modernizacje, aby przeciwdziałać początkowym podejściom nie od Japonii, lecz od Stany Zjednoczone Ameryki. Większość obecności floty na Pacyfiku przekształciła się w agresywne postawy podczas łączonych chińsko-rosyjskich manewrów wojskowych. Niektóre z tych manewrów przeprowadzono aż do, a nawet wewnątrz wód roszczonych przez Japonię, co jeszcze bardziej zaostrzyło relacje między tymi krajami. Rosyjska flota Pacyfiku jest zaprojektowana, aby wspierać chińską marynarkę wojenną, która jest największa na świecie pod względem liczby jednostek. Mimo że Stany Zjednoczone Ameryki mają bardziej zaawansowaną marynarkę wojenną, rosyjskie zdolności obronne na Pacyfiku, mające przeciwdziałać ofensywie, mogą utrudnić Japonii wyłącznie morską inwazję. Jak wspomniano, Japonia ma przewagę liczebną nad rosyjską flotą Pacyfiku. Konkretnie, Japonia posiada dwa dedykowane niszczyciele helikopterów, które mogą pełnić rolę małych lotniskowców, znacznie zwiększając możliwości ataków powietrznych. Pozwoliłoby to japońskiej marynarce wojennej na wywieranie presji na rosyjskim lądzie i skuteczne okrążenie floty Pacyfiku na otwartym morzu. Rosja posiada jedenaście potwierdzonych okrętów podwodnych w służbie floty Pacyfiku, podczas gdy Japonia ma dwadzieścia cztery w służbie, z dwa zamówionymi i dwa planowanymi do wdrożenia w następnej dekadzie. Mając ponad dwa razy więcej okrętów podwodnych, japońska marynarka wojenna prawdopodobnie stworzy znacznie skuteczniejszą strefę kontroli nad Morzem Japońskim, grożąc eliminacją statków bez możliwości odwetu. I dlaczego to jest ważne? Morze Japońskie prawdopodobnie będzie miejscem koncentracji sił podczas potencjalnej wojny między Japonią a Rosją. Jeśli żaden inny kraj nie włączy się do konfliktu, Japonia prawdopodobnie będzie chciała szybko przejąć kontrolę nad rejonem Hokkaido, w tym spornymi wyspami kurylskimi, co omówimy później.
Aby to osiągnąć, naturalnym celem japońskiego uderzenia byłaby siedziba dowództwa floty Pacyfiku Rosji w Władywostoku, w rosyjskim regionie zewnętrznej Mandżurii. Władywostok to najważniejsze strategicznie miasto na rosyjskim Dalekim Wschodzie, służące jako kluczowa baza dla floty Pacyfiku Rosji i rozszerzające jej obecność wojskową na Morze Japońskie. Miasto jest dobrze bronione, wyposażone w niektóre z najnowszych rosyjskich systemów obrony powietrznej i odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu kontroli nad regionem. Najnowsze raporty podkreślają wysiłki wzmacniania obronności w Czukockim Okręgu Autonomicznym, ważnym regionie na północno-wschodniej granicy Rosji. Strategiczne znaczenie Czukockiego Okręgu Autonomicznego wynika z jego bliskości do Alaski, zaledwie pięćdziesiąt pięć mil w najwęższym punkcie cieśniny Beringa. Bliskość czyni go kluczowym regionem do monitorowania Stany Zjednoczone Ameryki, ruchów wojskowych i morskich między Pacyfikiem a Arktyką. Linia przeciwlotnicza w Czukockim Okręgu Autonomicznym wzmacnia możliwości Rosji w nadzorowaniu i reagowaniu na działania w spornych wodach tego regionu. Ponadto niedawna wojna na Ukrainie zmusiła Rosję do przemyślenia, gdzie i jak rozmieszcza swoje wojska. Raport z końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, roku stwierdza, że marines, którzy zazwyczaj stacjonowaliby w Władywostoku lub okolicy, zostali wysłani na Ukrainę i brali bezpośredni udział w walkach. Wojska z czterdziestego i sto pięćdziesiątego piątego Brygady Piechoty Morskiej Rosyjskiej Floty Pacyfiku podobno straciły aż trzysta żołnierzy w Pawliwce i okolicach w samym tylko listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To utrudnia określenie dokładnej liczby wojsk broniących Władywostoku przed niebezpieczeństwem ze wschodu Rosji. To wszystko oznacza, że Władywostok prawdopodobnie byłby jednym z głównych celów japońskiej inwazji, tak czy inaczej. Japońska flota może wykorzystać swoją przewagę liczebną, mając trzydzieści sześć niszczycieli w porównaniu do jeden rosyjskiego, który może nawet nie być obecnie na Pacyfiku. Jest jednak jedno zastrzeżenie do tego początkowego planu. Są to Wyspy Kurylskie. Według raportu z grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Rosja rozpoczęła rozmieszczanie mobilnych systemów pocisków na wyspach. To prawdopodobnie również dlaczego Rosja podjęła krok zakazania Japończykom odwiedzania wysp, ponieważ są one teraz głównie wykorzystywane do obrony wojskowej. System rakietowy Bastion posiada pociski o zasięgu do pięciuset kilometrów, co jest niewystarczające, aby dosięgnąć Morza Japońskiego. Jednak pozwoliłoby to rosyjskim flotom pacyficznej, nadchodzącej z Morza Ochockiego lub Arktycznej na znaczne zwiększenie zdolności obronnych. Mimo braku rozbudowanej infrastruktury łączącej Władywostok i inne miasta Syberii i Dalekiego Wschodu z Moskwą i centrami ludności, nie oznacza to jej całkowitego braku. Władywostok mógłby być łatwo wzmocniony przez Rosję drogą lądową i morską, ponieważ Wyspy Kurylskie umożliwiłyby rosyjskiej flocie swobodne przemieszczanie się wzdłuż wybrzeża. Ponadto pagórkowaty teren regionu znacznie utrudniłby przeprowadzenie desantu morskiego i wylądowanie jednostek piechoty poza Władywostokiem w celu tradycyjnego oblężenia miasta.
Oznaczałoby to, że Japonia prawdopodobnie musiałaby sprawować pełną dominację morską i powietrzną nad obszarem wokół Władywostoku, aby próbować dokonać lądowania. A to jest coś, na co naród ten może nie być przygotowany, zwłaszcza że armia Japonii nie jest już zbudowana do operacji ofensywnych, ale raczej do obrony. Zakładając, że Japonia zmieniłaby swoje cele militarne na bardziej ofensywne, mówiąc o dominacji powietrznej, jakie zasoby lotnicze ma do swojej dyspozycji i jak porównują się one z siłami powietrznymi Rosji? Najliczniejszym myśliwcem Japonii jest Mitsubishi F piętnaście, opracowany na początku lat osiemdziesiątych na bazie amerykańskiego F piętnaście. Japońskie siły powietrzne, mając ponad dwieście samolotów, prawdopodobnie będą w stanie przeprowadzić solidną ofensywę przeciwko rosyjskim mig trzydzieści jeden lub Su trzydzieści cztery stacjonującym wokół Władywostoku. F dwadzieścia pięć wypada korzystnie na tle mig trzydzieści jeden, oferując większy zasięg operacyjny i promowania, wszechstronniejsze uzbrojenie oraz precyzyjny radar przy nieco niższej prędkości maksymalnej. Japońskie siły powietrzne modernizują F dwadzieścia pięć jednocześnie integrując zaawansowane samoloty pięć generacji F trzydzieści pięć do swojej floty z Lockheed Martin otrzymał kontrakt na produkcję sto pięć sztuk F trzydzieści pięć A i czterdzieści dwa sztuk F trzydzieści pięć B dla Japonii. Część samolotów ma być produkowana na licencji przez Mitsubishi w Japonii. Plany te oznaczają, że znaczące ulepszenia zdolności powietrznych Japonii, zwłaszcza w operacjach ofensywnych, będą możliwe dopiero po dwa tysiące dwudziestego piątego roku, roku, gdy F trzydzieści pięć zaczną wchodzić do służby. Z drugiej strony F trzydzieści pięć to jedne z najbardziej zaawansowanych myśliwców przewagi powietrznej na świecie. Ich dodanie mogłoby zapewnić Japonii rozszerzone opcje ofensywne, potencjalnie tworząc otwarcia na Morzu Japońskim i wspierając szersze cele strategiczne, takie jak celowanie w Władywostok i posuwanie się na terytorium rosyjskie. Biorąc to wszystko pod uwagę, jest wysoce nieprawdopodobne, że Japonia zaatakuje Rosję. Potencjał militarny Japonii nie jest nastawiony na ofensywę. Siły zbrojne Japonii skupiają się głównie na utrzymaniu defensywnego pierścienia wokół archipelagu, a marynarka wojenna, siły powietrzne i systemy obrony przeciwlotniczej mają na celu uczynienie kraju jak najtrudniejszym do zaatakowania. Ale co jeśli to się stanie? Co jeśli Rosja zdecyduje się przejść do ofensywy? W takim przypadku zdobycie Hokkaido prawdopodobnie będzie jednym z głównych początkowych celów Rosji. Jeśli Rosja przejmie kontrolę nad Morzem Japońskim, prawdopodobnie uzyska swobodne panowanie nad północnymi wodami Japonii. W przeciwieństwie do Ukrainy, Japonia ma pełny sojusz militarny z Stany Zjednoczone Ameryki, zatem atak Rosji na Japonię zmusiłby Stany Zjednoczone Ameryki do reakcji, do wojny u jego boku. Chociaż Rosja może mieć trochę czasu przed Stany Zjednoczone Ameryki, siły dotrą do Japonii, to nie jest do końca prawda.
W rzeczywistości Japonia to kraj z największą liczbą amerykańskich żołnierzy na swoim terytorium, nie licząc Stanów Zjednoczonych. Sama w sobie i ma ich więcej niż Niemcy. Dodatkowo Stany Zjednoczone Ameryki ustanowiły bazy wojskowe na południu Japonii, służące jako punkty wejścia dla Amerykanów. Marynarki wojennej na Morze Wschodniochińskie i aby zapobiec wywieraniu przez Chiny presji wojskowej na zewnątrz. Obronę Japonii wzmacnia dwuwarstwowy system obrony rakietowej działający na zasadzie tarczy i włóczni. Krajowa Morska Samoobrona, czyli Siły Obrony Terytorialnej, przechwyciłaby pociski wystrzelone z rosyjskich niszczycieli podczas fazy środkowej, a powietrzna Siły Obrony Terytorialnej przechwyciłaby je za pomocą systemów obrony powietrznej Patriot Advanced Capability trzy, czyli Patriot Advanced Capability trzy podczas fazy końcowej. Pobliskie siły Stany Zjednoczone Ameryki dostarczyłyby danych z satelitów wczesnego ostrzegania o startach pocisków i możliwe, że przeprowadziłyby odwetowe ataki na agresora. Z drugiej strony, obecne możliwości japońskich systemów przeciwrakietowych uważa się za niewystarczające do obrony kraju przed największym sojusznikiem Rosji, Chinami. Gdyby Rosja zaatakowała Japonię, a Stany Zjednoczone Ameryki stanęły w jej obronie, Chiny mogłyby stać się głównym agresorem w początkowej fazie konfliktu. Ale nawet to nie jest całkowicie pewne, ponieważ Chiny są w niepewnej sytuacji militarnie i geopolitycznie. Chociaż chińska technologia wojskowa znacznie posunęła się naprzód po upadku Związku Radzieckiego, najnowocześniejsze chińskie samoloty i okręty nie dorównują współczesnym odpowiednikom z Stany Zjednoczone Ameryki. Mimo znaczących ulepszeń w chińskim lotnictwie i marynarce wojennej, zdaniem zachodnich ekspertów Chiny wciąż są o dziesięciolecia w tyle za zachodnią technologią. Na przykład najnowsze myśliwce Stealth Chengdu J dwadzieścia zostały zaprojektowane do zwalczania F trzydzieści pięć. Projekty wybrane przez Chiny dla myśliwca J dwadzieścia bazowały na skradzionych planach F trzydzieści pięć sprzed dekady, gdy był on w fazie rozwoju, oraz na inżynierii wstecznej F sto siedemnaście, który rozbił się w Kosowie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku roku. Zakładając, że F sto siedemnaście ma przestarzały system stealth i radarowy, J dwadzieścia prawdopodobnie nie dorównuje nowoczesnym amerykańskim samolotom pod względem technologii stealth. J dwadzieścia przeszło kilka przeprojektowań silnika, aby poprawić możliwości, co sugeruje, że projekt nie spełniał zachodnich standardów wymaganych przez Chiny. Ale dlaczego dyskutujemy o J dwadzieścia? Uważa się, że technologia wojskowa Rosji, zwłaszcza w zakresie wojny elektronicznej, sił powietrznych i marynarki wojennej, znacząco ustępuje chińskiej. Jeśli Chiny nie potrafią zrobić samolotu konkurencyjnego dla F trzydzieści pięć, to Rosja najpewniej też nigdy tego nie dokona. Podkreśla to fakt, że chiński budżet wojskowy jest drugim najwyższym na świecie, wynosząc około dwieście trzydzieści jeden miliardów dolarów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
To około jedna trzecia budżetu wojskowego Stany Zjednoczone Ameryki w tym samym roku, ale budżet Rosji przed inwazją na Ukrainę wynosił tylko około sześćdziesiąt miliardów dolarów. Rosyjskie siły powietrzne prawdopodobnie nie będą miały dostatecznie dużo nowoczesnych samolotów, by poważnie zagrozić japońskiej obronie. To właśnie dlatego wojna między Rosją a Japonią prawdopodobnie byłaby mniejszym konfliktem w ramach większej wojny Stany Zjednoczone Ameryki, Chiny. W tym scenariuszu, jeśli żadna ze stron nie wystrzeli natychmiast pocisków jądrowych, Stany Zjednoczone Ameryki i NATO staną w obliczu Chin, a sojusznicy Stany Zjednoczone Ameryki, Indie, Australia, Korea Południowa i Japonia będą służyć jako siły pomocnicze. Z drugiej strony główni wojskowi sojusznicy Chin, zwłaszcza ci geograficznie bliscy, to tylko Rosja i Korea Północna, a technologia wojskowa tej ostatniej jest lata za Rosją, nie mówiąc już o Zachodzie. W związku z tym Rosja nie ma skutecznego sposobu na prowadzenie wojny z Japonią, ponieważ zmusiłoby to nieuchronnie Chiny do większego konfliktu z Stany Zjednoczone Ameryki. Obecny handel Chin poza regionem Indo-Pacyfiku i Azją Środkową odbywa się głównie przez cieśninę Malakka. W przypadku wojny między Chinami a Stany Zjednoczone Ameryki i Indiami, te dwa ostatnie kraje prawdopodobnie byłyby w stanie całkowicie odciąć chińskie morskie szlaki handlowe, skutecznie blokując Chiny ekonomicznie od swoich głównych partnerów handlowych. Oczywiście, Chiny już zaczęły wdrażać plan przeciwdziałania tej strategii poprzez ambitną inicjatywę Pasa i Szlaku, czyli Belt and Road Initiative, jednym z elementów której byłoby połączenie Chin z Pakistanem drogą lądową. Pakistańskie porty mogłyby przyjmować ładunki z Bliskiego Wschodu i Afryki, omijając cieśninę Malakka i Morze Południowochińskie. Trasy przechodziłyby nadal przez Zatokę Adeńską i Ocean Indyjski. Postęp w realizacji Belt and Road Initiative był powolny ze względu na ogromne długi krajów zaangażowanych w projekt. Po tym jak pandemia Coronavirus Disease przetoczyła się przez Azję, kraje, w których budowana jest infrastruktura Belt and Road Initiative, zaczęły jeszcze bardziej zadłużać się wobec Chin, co dodatkowo opóźniało pracę. Dodatkowo rosyjska inwazja na Ukrainę ma potencjał do pogorszenia relacji między Chinami a innymi uczestnikami Belt and Road Initiative. Eskalujący konflikt na Bliskim Wschodzie negatywnie wpłynął na obecne projekty gospodarcze w regionie, dodatkowo opóźniając realizację planów Chin. Podsumowując, Chiny są efektywnie wykluczone z konfliktu militarnego w najbliższej przyszłości, ponieważ wojna niejądrowa zdecydowanie osłabiłaby ich gospodarkę. Oznacza to, że jest mało prawdopodobne, aby Chiny pozwoliły Rosji na zbyt agresywne ruchy przeciwko sojusznikom Stany Zjednoczone Ameryki, w tym Japonii. Chiny i Rosja obecnie mogą jedynie kontynuować ćwiczenia wojskowe i przeprowadzać demonstracje siły, by sprawdzić, na ile mogą sobie pozwolić bez konsekwencji. Z drugiej strony surowa polityka obronna Japonii, brak szkolenia wojska do operacji ofensywnych oraz niekorzystny teren wokół dowództwa floty Pacyfiku we Władywostoku sugerują, że Japonia prawdopodobnie również nie podjęłaby działań ofensywnych. To jeszcze bardziej podkreśla ciągłe zmiany w rosyjskiej polityce odstraszania nuklearnego.
Jak wspomniano, wojna niejądrowa może pogrążyć Chiny i Rosję w recesji gospodarczej, ale pełna wojna jądrowa ma potencjał do zniszczenia wszystkich krajów na półkuli północnej, zabijając miliardy ludzi i nieodwracalnie zmieniając klimat. Mając to na uwadze, rzeczywista siła wojsk Japonii i Rosji nie ma naprawdę znaczenia w szerszym kontekście. Zaawansowana technologia wojskowa Japonii daje jej potencjalną przewagę w wojnie obronnej. Jednak, gdy weźmiesz pod uwagę, że konflikt między tymi dwoma krajami prawdopodobnie oznaczałby starcie jeszcze większych i bardziej zaawansowanych armii, Rosja i Japonia skończą jako drugoplanowe gracze wobec swoich sojuszy. Niezależnie od wybranych strategii wojennych, kluczowe będzie wsparcie sojuszników. Wszelkie zdobycze staną się jedynie elementem szerszych kampanii, mających na celu zmianę geopolitycznych granic na świecie. A jakie jest twoje zdanie? Czy Rosja zaatakuje Japonię, czy może na odwrót? Skomentuj i dzięki za oglądanie. Teraz sprawdź, Japonia zadała Rosji dewastujący cios. Albo kliknij w to inne wideo.